Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum. Dzisiaj mam dla was kolejny odcinek na moim kanale i pomyślałem sobie, że warto będzie wrócić do dawno nieobecnej gry na moim kanale, a mianowicie oczywiście Star Citizen. Pojawiło się kilka ciekawych rzeczy, które zachęciły mnie do tego, aby pograć sobie w tą grę aktualnie. Przede wszystkim nowy patch trzy siedemnaście. Słyszałem kilka pozytywnych rzeczy o tym, jak ten patch działa, że są momenty, gdzie gra już działa naprawdę bardzo ładnie, więc to była jedna rzecz, o której usłyszałem. I również druga rzecz to po prostu pojawiła mi się ekipa, z którą mogłem po raz pierwszy zagrać w drużynie Star Citizena. Tutaj pozdrawiam Borsia i Palolka i trochę będziemy rozmawiali o sytuacjach, które gdzieś tam się nam razem pojawiły podczas naszych wspólnych sesji. Więc no, to taka dobra wymówka, aby nieco porozmawiać teraz o świecie Star Citizena. Przede wszystkim przez to, jak teraz gram w drużynie, mam nieco inne spojrzenie tak naprawdę na tą grę, jak to wygląda, kiedy gra się z kimś wspólnie. I muszę powiedzieć, że w niektórych rzeczach Star Citizen naprawdę robi niesamowite wrażenie. Przede wszystkim naprawdę uwielbiam tutaj ten system planet, bo planety są dość chyba ręcznie robione przez twórców, o ile się nie mylę, ale wyglądają absolutnie zabójczo, szczególnie te planety z atmosferą są genialne w swoim wyglądzie i najlepsze jest to, że już w fazie alfa mamy nawet na planetach system pogodowy, co jest już w ogóle ekstra sprawą, bo potrafią być takie mega sytuacje, że bierzemy sobie jakąś misję, nawet na podnoszenie głupich pudełek i transport ich w inne miejsce i okazuje się, że lądujemy na jakiejś śnieżnej planecie, w środku zamieci, <laughs> jeszcze być może w ogóle jesteśmy po ciemnej stronie planety. No i trzeba naprawdę uważać, jak się na tej planecie wtedy ląduje, bo nie widzimy w ogóle, <laughs> gdzie jest tak naprawdę podłoga, gdzie możemy wylądować, widzimy tylko numerki, jak daleko jesteśmy na wysokościomierzu od gleby, <laughs> albo ewentualnie po prostu widzimy odległość również na znaczniku, więc to jest po prostu mega, kiedy tak powoli staramy się lądować przez takie zamiecie śnieżne, e, tylko po to, żeby nie rozbić naszego statku. To jest naprawdę niesamowity element, albo nawet czuć w modelu lotu tego Star Citizena, że normalnie kiedy latamy w kosmosie, nasz statek nie ma zbyt wielu ograniczeń, potrafi się rozpędzić do dość dużych prędkości. Tutaj mamy przynajmniej na razie takie dwa tryby lotu tylko i wyłącznie, czyli Quantum Travel, który jest dość automatyczny, czyli po prostu wybieramy punkt i szybko do niego lecimy. A reszta lotu jest praktycznie robiona za pomocą naszych silników odrzutowych, także jeżeli nie mamy jakiejś atmosfery, to powiedzmy nasz statek potrafi się rozpędzić do tysiąc trzystu metrów na sekundę, ale za to na planetach z atmosferą zwykle już ta prędkość jest oczywiście sporo mniejsza, no ale też na przykład są planety z kolei, które mają praktycznie zero atmosfery albo tak rzadką, że nasz statek jest w stanie się rozpędzić do swoich maksymalnych prędkości, więc to jest naprawdę mega, takie czuć niuanse, takie różnice od planety do planety, jak się tym naszym statkiem lata, plus te efekty pogodowe są naprawdę niesamowite. Poza tym nawet robienie samych misji tutaj jest, no jest to po prostu przyjemnością. Krótko mówiąc, powiem wam taką drobną historię, którą mieliśmy akurat tutaj, jak grałem z Palolkiem. Mianowicie mieliśmy misję, którą chcieliśmy sobie wykonać na podnoszenie takich pudełek i transport ich w inne miejsce. Myk jest tylko taki, że po podniesieniu tych pudełek mamy tam bodajże dwanaście czy trzynaście minut, zanim one wybuchną, bo to są jakieś niestabilne tam rzeczy, które musimy odnieść do złomowiska, aby je zutylizować, więc po tych trzynastu minutach po prostu te pudła zaczną eksplodować. <laughs> Więc mamy ograniczony czas na robienie czegokolwiek. I niekiedy te pudła potrafią być ukryte całkiem nieźle w różnych miejscach. Generalnie zwykle podnosimy je z jakichś wraków statków na przykład, więc trzeba trochę pochodzić po statku, aby zdobyć te pudła, załadować je na statek i polecieć w miejsce, gdzie mamy je zutylizować. No i akurat była taka sytuacja, że jedno pudło udało mi się znaleźć w miarę prosto, więc szybko poleciałem do swojego statku i je załadowałem. Palolek również znalazł jedno, jedną paczkę i załadował ją na swój statek, ale później mieliśmy problem, by znaleźć kolejne dwie, no a czas tyka, więc stwierdziłem, okej, słuchaj, no to ja polecę z tymi paczkami, ty poszukaj dwóch kolejnych, bo póki ich nie podniesiemy, licznik nie bije. Więc no to było takie mega, że mogłem wejść do, jego, do niego na statek, zabrać po prostu to pudło, wrzucić je na swój statek i polecieć do danego miejsca, aby zrealizować tą misję. I nawet nie musieliśmy tutaj bawić się w jakieś pozwolenia, po prostu Powiedzieliśmy sobie, zrobimy to tak, tak i tak. Ja zabrałem to pudło, załadowałem na swój statek, poleciałem, oddałem te paczki i byliśmy w miarę bezpieczni. Więc takie rzeczy są naprawdę mega. Po prostu to dzielenie się misjami tutaj normalnie działa. Również po raz pierwszy, pewnie to zobaczycie w tym filmiku, miałem okazję zobaczyć misję, gdzie mamy przeciwników N P C-ów, którzy zaczną do nas strzelać, więc dobrze akurat, że miałem kupiony karabin, więc to był taki pierwszy moment, gdzie wylądowałem na tej planecie, by zrobić misję. Zaskoczyli mnie N P C z bronią i zacząłem do nich strzelać ze swojego karabinu. No ile oni są dość głupi, przynajmniej na razie. Tak to fajnie było, nie wiem, mieć coś trochę innego, tak, od ciągle latania statkiem w kosmosie. Faktycznie mógł wylądować na tej planecie, wyjąć ten karabin i pobawić się jakby w trybie F P S, tak, w tym świecie Star Citizena, co było naprawdę mm, ekstra, no coś takiego, na coś takiego właśnie czekam w tych grach, żebyśmy trochę mieli różnorodności, a tutaj czasami pobiegamy po planetach, tu czasami postrzelamy, a i czasami powalczymy naszym statkiem kosmicznym z innymi ludźmi w kosmosie czy N P C-ami. To jest naprawdę absolutnie mega, że można się takimi rzeczami dzielić, więc granie w drużynie jest tutaj ekstra. A jeszcze nie doświadczyłem e, tego gameplayu, gdzie powiedzmy mamy jeden wielki statek, który może zasiedlić kilka osób i na przykład, nie wiem, jeden, jedna osoba lata, druga osoba jest gdzieś w jakichś wieżyczkach i atakuje przeciwników. Jeszcze tego nie udało mi się doświadczyć, ale nie mam takiego dużego statku, ale myślę, że będzie to całkiem fajna rzecz, aby to sprawdzić jakby w przyszłości. Także Star Citizen jest naprawdę niesamowity do momentu, w którym wszystko działa jak należy. A niestety, bądźmy szczerzy, tych problemów jest tutaj cała masa. I wróćmy do tej misji, o której mówiłem dosłownie przed chwilą, gdzie byli ci przeciwnicy, gdzie by, były te pudła, które trzeba było dostarczyć w ograniczonym czasie. No cóż, te misje uwielbiają się bagować. Generalnie mamy cztery pudła, które musimy podnieść ze specjalnych kontenerów. I pomijam przeciwników, bo ich zastrzeliłem, zabraliśmy z nich sprzęt, to było całkiem spoko, tu nie było problemów. Ale jedna z tych paczek, niestety, które mieliśmy do zabrania, ona się zespawnowała gdzieś pod ziemią. I tak przynajmniej ja osobiście miałem tak kilkukrotnie. Popróbowałem nagrać podobną misję, tylko z trochę innym statkiem. Próbowałem nagrać podobną misję, tylko grając tym razem samemu, aby mieć jakiś materiał, między innymi do tego filmiku. I co próbowałem robić tą misję, to niestety miałem dokładnie ten sam błąd, że jedno z tych pudeł niestety gdzieś znajdowało się pod ziemią w wraku i nie mogłem tego pudła w jakikolwiek sposób dorwać, więc to było mega wkurzające. To już było coś, co uniemożliwia mi tak naprawdę skończenie tej misji i takich błędów jest tu po prostu cała masa. Kolejny błąd, który również mi się pojawił mniej więcej w tej samej sesji, to podczas latania w Quantum Drive wleciałem dosłownie w środek planety i pewnie nawet gdzieś mam nagranie, więc postaram się wam to pokazać. I wleciałem w środek planety i tak naprawdę nie mogę zrobić nic. Quantum Drive mówi mi, że wszystko zasłania planeta, więc nie mogę sobie po prostu przeteleportować się z powrotem za pomocą Quantum Drive. Więc jedyne, co pozostało mi zrobić, to rozbić się pod planetą dosłownie i zrespawnować się nowym statkiem. Co jest o tyle jeszcze bardziej wkurzające, że w najnowszym patchu trzy siedemnaście też mamy ten system, jakby to ująć, inwentarzu, czyli w tej chwili nasza postać ma plecak, gdzie możemy sobie chować rzeczy, przechowywać amunicję, leki, jedzenie, picie, tego typu rzeczy. Oczywiście sam pancerz też daje nam właściwości, że lepiej nas broni przed pociskami, mamy tutaj lepsze rzeczy związane na przykład z ciepłem, czyli jeżeli jesteśmy na bardzo zimnej planecie, to taki pancerz nas lepiej chroni przed czynnikami zewnętrznymi, bo tak, tutaj planety mają swoją temperaturę i im jest zimniej, tym gorzej dla nas. Mamy tym mniejszy czas jakby na przeżycie na zewnątrz planety, kiedy nie jesteśmy w statku, więc no te rzeczy mają dość duże znaczenie, no i też trzeba troszeczkę kasy wydać, aby te pancerze kupić, uzbrojenie, oczywiście amunicję i tak dalej, i tak dalej. No na to wydajemy trochę zawsze kasy i kiedy zginiemy teraz, to jest taka mechanika, że tracimy jakby wszystkie te przedmioty, zwykle bezpowrotnie. Pojawia nam się miejsce naszego byłego ciała gdzieś w tej galaktyce, więc jak uda nam się do niego podlecieć i zabrać wszystkie rzeczy ponownie, no to okej, w miarę wszystkie przedmioty możemy odzyskać. Niestety bywały też takie sytuacje i tutaj akurat mieli taką sytuację chyba Borsio i Palolek, mi się zdaje, że zginęli w kosmosie i nie mogli z powrotem zabrać swoich gratów, co było mega wkurzające, bo czasami traciliśmy na to sporo e, czasu, tak, żeby, nie wiem, znaleźć kogoś, na przykład ciało, które z jakiegoś powodu gdzieś wyparowało w ogóle w kosmosie. Ja też, e, <laughs> mówię, no zespawnowałem się pośrodku planety, rozbiłem się statkiem pod planetą i na szczęście jakimś cudem moje ciało wyleciało na powierzchnię planety, a nie zostało gdzieś pod tą planetą, więc ja miałem na przykład dwa razy takiego farta, że te swoje rzeczy odzyskałem, no ale to był mega fart, w ogóle nie dało się tego zaplanować w żaden sposób, więc no spoko. Takie rzeczy, które niszczą nam rozgrywkę, niestety bardzo często będą się pojawiały w Star Citizenie. Niekiedy nie skończymy misji, niekiedy zabierze nam przedmioty, bo będzie jakiś błąd i zginiemy po prostu za przeproszeniem z dupy. Ale też bywają inne rzeczy, nie wiem, typu mamy teraz też system, że musimy pić i jeść w Star Citizenie i nawet mamy sklepy, gdzie możemy kupić jakieś batony, jakąś wodę, żeby uzupełnić te zapasy.
No i wszystko spoko, mi w ogóle te mechaniki nie przeszkadzają, w sumie urozmaicają one trochę rozgrywkę, ja takie elementy survivalu lubię. No ale znowu, e, grając również z Palolkiem tym razem, <laughs> mieliśmy stację, gdzie nie mogliśmy kupić sobie głupich hot dogów <laughs> i na przykład cały czas tam leci jakby jedzenie do dołu, a my nie możemy go kupić. Znaczy, mogliśmy go kupić, tam jakieś te hot dogi, ale nie mogliśmy ich zjeść, bo coś się działo na serwerze, że w ogóle wciskaliśmy wszystko co możliwe i nic nie działało, tak? Kupowaliśmy multum różnych rzeczy, których potem nie mogliśmy na przykład użyć w żaden sposób i to było mega wkurzające, bo tracimy tak naprawdę sporo czasu na takie pierdoły, bo coś nie działa, chcemy polecieć na jakąś dalszą misję, a nie, nie wiem, musimy koniecznie się napić albo zjeść. No to jest mega wkurzające. Niestety. I trzeba często się z tego Star Citizena wylogować, zalogować ponownie i próbować takich bajerów, aby to w ogóle wszystko działało, więc jest tutaj cała masa błędów, które po prostu uprzykrzają nam tą rozgrywkę. I w sumie o tym trzeba pamiętać. Wiele osób często pod filmikami pyta mnie, czy warto na przykład kupić Star Citizena, czy jest to gra, w którą da się teraz grać. I do tej pory, przynajmniej nawet w patchu trzy siedemnaście, moja odpowiedź pozostaje niezmienna od kilku odcinków. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda potencjalnie jeden z najlepszych Space Simów, jaki możemy mieć, bo na razie oczywiście jeszcze jest to wczesna faza tworzenia, no to możecie kupić sobie jakąś paczkę Star Citizena i już dzisiaj w niego pograć. Aczkolwiek naprawdę, i tutaj gwiazdka, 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 gwiazdka w tym druczku, jest cała masa błędów i niekiedy te błędy będą wam mocno uprzykrzały rozgrywkę. Także będziecie na przykład grali przez godzinę i stracicie godzinę postępu, bo tak się podobało grze Star Citizen. Więc o tym po prostu trzeba pamiętać. Ale z kolei no już teraz można zobaczyć te niektóre niesamowite momenty. Kurczę, no lądowanie na planecie, gdzie panuje śnieżna burza i <laughs> ledwo co widać w ogóle dookoła, to jest niesamowite. Albo nawet były takie fajne momenty, gdzie lecę gdzieś w tych górnych warstwach atmosfery planety, gdzie powiedzmy mamy sporo chmur, jest ciemna strona planety, więc w ogóle nic nie widać. Włączam światła i tylko jeszcze bardziej mnie wszystko oślepia, bo tak naprawdę oświetlam mgłę, a nie to, co gdzieś tam mam zobaczyć do przodu. Więc takie momenty w Star Citizenie są naprawdę już teraz niesamowite. No wizualnie ta gra wygląda wręcz obłędnie. No nie ma chyba drugiego takiego tytułu, który wyglądałby aż tak pięknie. No jest to najpiękniejszy Space Sim pod takim czystym technicznym względem, jaki możecie zobaczyć. Tutaj w ogóle nawet o tym nie dyskutujemy. Um, jeszcze jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć, to wiele ludzi wspominało, że już w patchu trzy siedemnaście są takie momenty, gdzie gra zaczyna chodzić całkiem płynnie, nawet w tych tak zwanych sześćdziesięciu F P S-ach. Nie jest sekretem, że Star Citizen jest grą bardzo wymagającą, ale często po prostu są takie rzeczy z dupy, znowu za przeproszeniem, gdzie patrzymy w jakieś miejsce i mamy tych F P S-ów powiedzmy czterdzieści, a potem w sumie nic się wielkiego nie dzieje, nawet nie ruszymy się z miejsca i gra nagle działa, nie wiem, w siedemnastu na przykład F P S-ach przez jakiś czas. I kiepski framerate to jest generalnie domena Star Citizena, więc powiem może w ten sposób. Jeżeli jesteśmy poza dużymi planetami, gdzie mamy te największe stacje kosmiczne, to już dzisiaj faktycznie mam wrażenie, że poza tymi największymi miejscami ta wydajność Star Citizena faktycznie w tym patchu się poprawiła. Gra generalnie działa już momentami naprawdę bardzo, bardzo płynnie. Jednak kiedy jesteśmy na tych największych portach kosmicznych, jak jakaś planeta Microtech, czy powiedzmy sobie Area osiemnaście, czyli praktycznie planeta miasto i tak dalej, no to ten framerate niestety nadal tam leży i to praktycznie bez względu na to, jak mocną maszynkę macie, niestety ta gra będzie miała momenty, gdzie chodzi ona beznadziejnie. Także jeszcze raz to chyba po prostu powtórzę do bólu. No jak bardzo chcecie zobaczyć, jak Star Citizen wygląda, jeżeli jesteście w stanie przeboleć te wszystkie błędy, które się pojawiają, myślę, że będziecie mieli całkiem sporo fanu tutaj z grania w Star Citizena, szczególnie jeżeli macie ekipę do tego, to gra się jeszcze bardziej przyjemnie, bo jakoś w ekipie łatwiej jest przeboleć te wszystkie błędy, bo zawsze się można pośmiać z jakichś różnych rzeczy, które gdzieś tam w tym uniwersum się dzieją. No ale trzeba po prostu pamiętać, że ta gra potrafi swoimi błędami po prostu zmęczyć. No ja mam taki moment, gdzie gramy w tego Star Citizena i jeżeli piąta misja z kolei po prostu nie działa, no to wyłączam tą grę na, na jakiś czas i tyle. Serwery tutaj mają swoje humory i raz działają świetnie, raz kiepsko, więc po prostu musicie nieco wyczuć, jak to wygląda w danym momencie. Powiem tak. No widać, że jest to gra, która dopiero się tworzy. Jeżeli chcecie bardzo pobawić się w Space Simy, to można tą grę kupić, ale naprawdę, po prostu uważajcie na błędy i tyle.
Więc to jest chyba moje najnowsze doświadczenie ze Star Citizena. Ma on swoje piękne momenty, aczkolwiek wymaga ta gra jeszcze sporo, sporo roboty, zanim będzie się w nią grało tak mega przyjemnie, gdzie powiedzmy, chciałbym, żeby ta gra już była w takim stanie, że mamy to uniwersum, które jest tutaj, ale w miarę wszystkie te takie krytyczne błędy, które uniemożliwiają nam robienie misji na przykład, że one zostaną usunięte. Ja to powtarzałem już kilka razy, że Star Citizen byłby sporo bardziej przyjemny w rozgrywce, gdyby twórcy się na czymś takim skupili, no ale jednak mamy patch trzy siedemnaście i nadal mam wrażenie, że gdzieś tam te stare błędy niestety cały czas widać. No i tyle. Więc patch trzy siedemnaście, no idziemy do przodu, aczkolwiek do pełnej wersji i do takiego stanu, gdzie naprawdę mogę polecić wam już teraz Star Citizena bez jakiegokolwiek namysłu, na to musimy jeszcze trochę poczekać. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć.